Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam dla was ostatni mecz z Premiera przed playoffami. Tak, dobrze słyszeliście, jest to ostatni mecz w fazie tak jakby tej grupowej. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli tak, łapka w górę, subskrypcja na kanale i komentarz oczywiście z jakimś pytaniem może. Ja już dłużej nie przedłużam i zapraszam do oglądania.
Ło, jednorożce.
Oh, let's fucking go.
Brawo.
Leży.
Panzer.
Cicho, cicho, chodźcie, chodźcie pod tego smoka.
Ja jestem. 10, 15 do flasha jak coś.
Chodzimy A, weź, włącz ścianę, włącz ścianę. 55, dojedźcie go. Brawo. Podchodźcie, podchodźcie. Brawo.
Czekaj, graj teraz na czas, graj na czas.
Graj czas. Dobra, i dojeżdża chyba fejka.
A.
30.
Brawo.
Brawo.
Pod A się ustawiajmy co rundę. Tak może w czwartej spróbujemy pod B i cofniemy też pod A. To możemy zrobić tak, że dawaj to od razu. Odpalaj od razu ścianę i smoka i cichacz dogujesz. Chodź, chodź, chodź. Brawo.
Nice.
Potrzebuję heala.
Sunęła na psie.
Brawo.
Flasha ci.
Flashuję side.
Chodzę.
Nic nie ma.
Chodźcie, B jest czysty, B jest czysty.
Weź tak.
Ja wam trzymam mida, mogę wam tylko od Defender spawna przejść.
Nie.
Brawo.
Lecą mnie.
Nice.
Ładnie.
A.
Róbmy tak, Viper i Omen zawsze gracie pod A. Co rundę. Nieważne, czy idziemy B, czy nie. Daj flasza cichacz.
Dziękuję.
O dobra, może być wilk.
Nie widziałem nic na midzie.
Sprawdź górę, do góry, do góry sprawdź.
Wyszedł tepnął.
Obity.
Jest do lewej.
Daj smoka top mid, daj smoka top mid.
Daj chwilę, daj chwilę.
Top mid, do prawej masz. Do prawej masz, Wiktus. O kurwa.
70.
Ciekawe,
Market.
To jest trap!
Jeszcze Cypher miał tego.
Do prawej jeden.
Ale shotgun.
Czekajcie, fake zabija.
Idzie tu pierwszy.
Brawo.
Nice!
Dwóch.
Ej, to icia, icia, icia.
Od linka.
Brawo.
Wow.
Nice. Dobra, wy to samo na, my spróbujemy pod B, tylko... Albo jeszcze raz tym midem, jeszcze raz z midem, zajmiemy sobie mida. Ty musisz dać tego smoka instant, jak mówimy, i musisz go dać tutaj głębiej, bo jak tego. Znaczy głębiej, bo on ci tak upada, jak dajesz go wyżej, że jest luka do prawej. Oni jak staną na tym podwyższeniu.
Forsować opa, czy nie?
Brawo.
Strzała jestem.
O, dobra, git.
Wyszli na mnie.
Brawo. No to goła, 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 jak
Nice.
Daj chwilę.
oni tak z tego zraszowali.
Jechać wylecieć.
Tyle.
Nice.
A on szedł.
Jest na B, ustawił trapy Cypher.
Prawej może być.
Dobra, -1. Cypher na B. Chodźcie pod CT, chodźcie pod CT.
Chodźcie, ja wam to trzymam.
Podejdźmy sobie CT.
Flashuję ją tam.
No, Brim poszedł stuna.
Leży i Cypher w sajcie gdzieś, do prawej chyba. Jest, jest, jest.
No.
Brawo. No i raczej free, nie? Brawo.
Nice!
Ja od razu lecę za twoim dogiem.
Ciśniemy ich.
A wy, Viperko i Omenem, patrzcie od razu tutaj.
Dobra, dobra.
Ty włączaj tą ścianę, ale może tego, by nie przebijał.
Jest tam.
Jest on.
Dwóch tam masz.
Była jetka do lewej na midzie.
Dobra, może być.
Dwóch B-sie. Patrzy, patrzy. Brawo, dobra, dobra. Wejdźmy razem. Chodzę. Leży. 39 jetka. Defuję, ja drugiego trzymam.
Pink.
NT.
NT.
To też odpuść tego smoka.
Dobra, będziesz jechał tu do lewej.
Ja do prawej, wejdź do góry do prawej. Ty dawaj ścianę tą fake i tylko odpalaj ścianę bez smoka.
Dobra.
Chyba po opie. Masz.
To nie widzę nic.
Link. BS jest czysty.
A, Jetka 70.
Plantujcie.
Nice, nice.
Spokojnie.
Nie, mam dwóch. Link, dwóch link.
Jet jest obita dalej.
40 jet, 40 Brimstone.
Jeszcze jeden w BS-ie.
Plecy jest jeden.
Shorty.
Ale short.
78. Tak.
Nice, obity ostatni.
78.
Zeskanuj smoka.
Try.
W markecie nikogo nie było, nie widziałem.
Teraz wyszedł. Ja przez ścianę po lewej.
Nice.
Nice.
No i Chamber za na.
Immortal.
Nice, teraz plantuj.
Nice.
Może być w mainie, może dać smoka tam.
Może być no.
Brawo.
Był. Znaczy ten.
Brawo.
Nice, tak? To.
Main.
Tylko wiesz co, daj tą ścianę i nie odpalaj jej. Cichacz.
Ja nie mam doga jak coś teraz.
Flashnij tutaj, cichacz. I omenem instant, musisz, już trzymaj tego smoka i tutaj go weź od razu. I jak rzucisz smoka, to możesz nawet doflashować przed siebie.
Ja patrzę albo.
Coś tam jest.
Jest chamber! Mam go.
Kurde. Jetka na midzie.
Link na mnie.
Flashuję.
Pięknie.
Ale.
Możesz nawet omenem dać smoka tutaj instant po prostu, żeby ich zatrzymać jakoś.
No, chyba.
Oni wtedy tego tilesy pójdą, panzer uważaj, nie?
Mhm.
Nice.
Poda, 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 poda.
Razem dał.
Cichacz, chowaj się w elbow, pomóż mi. Oni będą wchodzić main. Nie, czekaj, cofają, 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 cofają.
Side, side, side! Weszli.
Yeah.
Wszyscy side.
Mam heala. Trzeba.
Okej.
Nice.
Dawaj flesza. No wszyscy, prawo tutaj.
Line up, line up!
Brim.
Ma line upy.
Uff.
Kurwa, heala miał też.
Daj Omenu smoka na mida. I panzer dawaj, spróbujemy do tilesów pójść.
Tak, ja też podejdę.
Uważaj, bo ten smok nie tego, on nie będzie pierwszy, oni pikną szybciej.
Pod mainem, pod mainem! Weszli mi.
Nie. Plecy robię, ale wiadomo, no. Będą wiedzieć.
Z52 obita. Zraszowali mnie ze skillem breacha.
Odbanguję ognidy.
Uważaj, cichacz, uciekaj. Mi patrzą dwóch. Grają to samo chyba, nie?
Jest.
Jetka ma spektra jak coś.
Do prawej, do prawej, do prawej. Jetka tutaj.
Za tobą panzer.
Ale dwóch lewo.
Dobra.
Nice. Super.
Ajaj, enta. Ja zostanę mid.
Smoki.
Tak, no.
Smoki, wchodzą B.
Dobra, dobra, dobra. Brawo.
Mike leży na środku, spokojnie.
Nice. Może być tam gdzieś u ciebie cichacz.
Słaby, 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 słaby.
Smoku, 40. Do lewej, do lewej.
Flashuję go, flashnę go. Nie dostał, nie dostał.
Ucieka, ucieka.
Mario cichacz.
Idzie
54.
Mamy spajka.
CT.
54.
Ale on nie ma paki.
Nice.
Nice. Zrobimy cichacz tak, że ja się schowam tutaj, bo ja tam dobiegnę na sprincie, a ty to doguj i będziesz baitował, nie? Szczerze możesz nawet flashować tutaj, jak oni będą wchodzić, czekaj, zaraz ci flinguję.
Dobra.
Możesz tu sobie flashować, to ja będę stał odwrócony po prostu, nie?
Nie musisz pikować, fake.
Ja mam i tak tylko szeryfa.
Poda. Flashuj, flashuj, flashuj.
Nie.
O, dobra, uciekaj stąd, uciekaj!
Ej, u mnie.
Nice.
Dobra, mamy spajka, mamy.
Plecy masz.
Fuck.
Ja.
Dobra, i last elbow, elbow.
Albo.
40. Raz.
Byłem
Widziałeś.
Jest, widziałeś ją.
Do prawej. Musisz przerwać.
A, NT.
No.
Wallbangował.
Jak coś, to ja cofam z ultem.
Masz.
Wszedł mi market. Dwóch B się, plantują. Jest plant pod CT. Widział cię, widział cię.
Widział, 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 widział.
Jeszcze jeden?
Przecież masz flesze dwa.
U mnie.
Dostał.
Dead.
Defuj, defuj, defuj.
Jest, czekaj, tak.
Defuj, defuj.
On ma ulta.
Nice.
Brawo.
Nice.
A ja mam mózg.
Dobrze, cichacz, dobrze.
Ja zostanę na tym B. Wylej masz
Jest, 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 jest. Widział, widział. Co?
Nice.
Dobra.
Też jest, jest, jest.
Nice.
Aj.
Brawo.
Oj, Janka chyba jest na...
Pomagam.
Ta.
Jadą, jadą.
Nic nie widzę.
Dobra, zrobił mój do
Dwóch. Dwóch elbow, dwóch elbow, dwóch elbow.
Brawo.
Ja cofam, mam low.
Spike. On CT, CT, alejka, alejka.
Nice.
Let's go.
Tak.
Oni chyba podają, jak on tak przeskoczył i nie chce pikować tilesy.
Ja tu agresywnie podszedłem, no nie?
Ta, oni mi zasmokowali top mid.
Ale mi dużo!
Aha, on w smoku już był. I wychodzą mid, uważajcie.
No. Jet mi dała dwa heady do Spektra.
Nie no, nic kurwa nie widzę, co z tego breacha.
Nie, sejwujcie, weźcie opa stąd i sejwujcie. Ty, daj mi smoka tutaj, instant. Ja zrobię crazy akcję. Jak nie wyjdzie, no to my bad, ale jak wyjdzie, to win, runda.
Kamera Cyphera.
Chyba ten.
Nie, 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 nie. Dobra, uciekam. Tiles, tiles.
City pikuje.
Spike mid.
Więcej. Więcej. Jeszcze 70.
Nie wiedzą.
Market.
Poczekajcie, poczekajcie.
Tak, weź go zabij.
Tak, no.
O.
70 obita, 70 obita.
Last market.
Brawo.
Brawo.
Operatora weź. Leży.
Nice, grajmy czas, możemy razem po prostu na retake.
Trzymaj, trzymaj mi lewą, niech ktoś mi trzyma lewą stronę. Jest plan.
Plantuję lewo.
Dół.
Schilujesz?
Leży.
Biegnę.
Jest prawo.
Dwóch macie do prawej. Dwóch do prawej. Jeszcze jeden.
Market, market, market macie.
Trzymam prawą. Trzymam tu.
Cypher jest do prawej.
Znaczy, GG.
Brawo. GG.